Gwizdy, okrzyki i przekleństwa żegnały piłkarzy Piasta Gliwice po zremisowanym bezbramkowo meczu z ostatnim w tabeli Dolcanem Ząbki. Mecz był nieciekawy, Piast grał słabo i nieskutecznie. Goście w drugiej połowie wypracowali sobie kilka dogodnych sytuacji. Bezbramkowy wynik utrzymał się tylko chyba dzięki dobrym interwencjom Jakuba Szmatuły, najlepszego zawodnika Piastunek. Zachował pan czyste konto, ale tak brutalnie mówiąc, co z tego?
No zgadza się, mieliśmy mnóstwo sytuacji, żeby tą bramkę strzelić. Niestety nie udało się, ale <laughs> mówię, no już wierzymy do końca, gramy dalej. Szkoda, bo, bo zespoły przed nami, Podbeskidzie grało wczoraj, zremisowało, no niestety nie udało się nam ich dogonić, to jest punkt, no ale no szanujemy punkt, no ale z drugiej strony mecz z Dolcanem, z ostatnią drużyną, no nie wypada nam remisować, no, chcieliśmy wygrać, ale no wyszło jak wyszło.
W końcówce meczu i po ostatnim gwizdku pojawiły się białe chusteczki żegnające trenera Marcina Brosza, choć wydaje się, że zmian na razie nie będzie. Piast stracił, zdaje się, szansę na awans i dogra spokojnie sezon do końca. Wtedy nastąpi czas podsumowań i ewentualnych decyzji. Powody do zadowolenia miał natomiast walczący o utrzymanie Dolcan.
Mieliśmy swoje sytuacje i przy odrobinie szczęścia powinniśmy ten mecz wygrać, bo my w drugiej połowie mieliśmy trzy stuprocentowe sytuacje, a Piast takich sytuacji dzisiaj nie miał. No może w pierwszej połowie jedną sytuację po naszym indywidualnym błędzie, no ale mówię, no my mieliśmy trzy sytuacje i powinna z tego przynajmniej wpaść jedna bramka i teraz byśmy mieli dwa oczka więcej, a nie tylko jeden.
Piast Gliwice, Dolcan Ząbki zero zero.